Planowaliśmy psa, by z nami w łóżku spał. Było to moje marzenie, dbać o niego jak o ciebie. W połowie spełnia się, obok mnie leży pies. Ale z drugiej strony puste miejsce, nie chcę widzieć ciebie więcej. Ja i tak mam psa, mam go całkiem sam. Chodzimy sobie na spacery poniedziałek do niedzieli. Dobrze, że jest mój, dobrze, że jest mój. Nie.